Witam wszystkich serdecznie w szkoleniu Base Camp w pigułce. W dzisiejszym odcinku zatytułowanym Ewaluacja oraz informacja zwrotna opowiem o tym, gdzie znaleźć materiały do projektów, do ewaluacji oraz w jaki sposób je wypełnić w momencie, kiedy zostaniemy o taką ewaluację poproszeni na spotkaniu, oraz w drugiej części tego materiału opowiem, w jaki sposób możemy drogą elektroniczną udzielić informacji zwrotnej właśnie poprzez system Base Camp, ale nie tylko jeżeli chodzi o, nie tylko w ramach ewaluacji, ale również informację zwrotną w ramach dowolnej pełnionej funkcji na spotkaniu, czy też za organizację konkursu, za jakąś pomoc. O tym wszystkim za chwilę opowiem. Ale zacznijmy w takim wypadku od ewaluacji mowy. Załóżmy, że przychodzi do Was kolega z klubu i prosi Was o ewaluację. Wiecie, jaki to będzie projekt. Teraz pierwszą rzeczą, którą musielibyście się dowiedzieć, to jakie są założenia tego projektu. Możemy to oczywiście również znaleźć w naszym systemie Base Camp. Ja tu już się zalogowałem. Przejdźmy w takim wypadku do zakładki Tutorials and Resources. Ja to otworzę w nowym oknie. I w tym momencie przechodzimy do zakładki Project Descriptions, czyli opis projektów. Wybieramy nasz preferowany język. Ja tu sobie również przełączę na listę, żeby mi się lepiej to oglądało. I załóżmy, że nasz Toastmasters poprosił nas o ewaluację projektu Create a Podcast. W tym momencie możemy sobie wejść, kliknąć w niego. Klikamy Launch, czyli musimy tutaj akurat rozwinąć i klikamy Launch. I oto w tym momencie wyświetla nam się opis projektu, który nasz mówca będzie realizował. Możemy sobie go przeczytać. Jeżeli nie czujemy się komfortowo oczywiście w języku angielskim, możemy skopiować opis, przekleić na przykład do Google Translatora. I to jest jakby pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, dowiedzieć się, jakie są założenia danego projektu, który będzie realizowany przez naszego mówcę. Kiedy już się z tym zapoznamy, możemy tutaj pozamykać, musimy znaleźć arkusz do ewaluacji, który nas interesuje. W tym temacie przechodzimy do innej zakładki zwanej Speech Evaluations. To ja również otworzę to może w nowym oknie.
I otwiera nam się okno, w którym to dostajemy wszystkie karty, listę wszystkich kart do ewaluacji do wszystkich projektów w Toastmasters w ścieżkach Pathways. Wyszukujemy ten, który nas interesuje. Nas interesuje akurat Create a Podcast, czyli tutaj mamy, ja już tu wejdę. W tym momencie możemy, ja już to oczywiście wcześniej zakończyłem, ale też musimy kliknąć w Launch, żeby to ponownie otworzyć. I dostajemy naszą kartę ewaluacji, z którą możemy się zapoznać. Możemy ją również wydrukować. Jeżeli ktoś lubi wypełniać ręcznie długopisem, to oczywiście też jest, nie ma z tym problemu, ale jest również opcja, czy też możliwość wypełnienia tego tutaj na stronie w samym PDF-ie. Ten PDF jest interaktywny, możemy tutaj wpisać Jan Kowalski, datę, kto jest ewaluatorem, tytuł mowy i wszystkie pola po kolei wypełniać. Nawet jest tu możliwość zaznaczenia w tej części, w której mamy ocenić w skali od 1 do 5, w jaki sposób dane kryterium zostało zrealizowane, czy jak je ewaluujemy, to możemy je po prostu zaznaczać, pisać komentarze i następnie wydrukować albo przesłać naszemu mówcy. I tu w zależności od tego, kto jak preferuje, można to oczywiście sobie najpierw wydrukować, wypisać ręcznie, a później w domu na spokojnie wypełnić całą ewaluację. Z tym, że przy <clears throat> zamykaniu trzeba ten dokument zapisać na nowo. O tym pamiętajcie, bo to się z automatu tutaj nie zapisuje. Jeżeli go zamkniemy, ten dokument, to on nie zostanie zapisany. Zresztą tutaj, jak widzicie, teraz on jest otwarty w przeglądarce. Ja go jeszcze nie ściągnąłem na dysk, to po takim wypełnieniu możemy sobie tutaj kliknąć pobierz. Zapisujemy i dokument już jest u nas lokalnie na dysku, on jest zapisany z tymi informacjami. Jeżeli będziemy chcieli wprowadzić kolejne zmiany, to również taki dokument musimy na nowo zapisać. No, możemy albo w ten sposób, bo tu jest akurat w przeglądarce, to zapisywanie zawsze wygląda w ten sposób, że go ściągamy jakby, ale jeżeli będziemy to otwierać w jakimś Acrobat Readerze, to po prostu trzeba zapisz kopię.
Dobrze, to jest część, która odpowiedzialna jest za samą ewaluację. Teraz w jaki sposób przekażemy ten dokument? Czy to będzie pocztą mailową, czy damy osobiście wypełnioną, wydrukowany wniosek, to już zależy od Was. Ja chciałbym Wam pokazać inny sposób i teraz przejdziemy do naszej drugiej części spotkania, w której dajemy informację zwrotną, ale nawet niekoniecznie związaną z samą ewaluacją, ale taką generalną informacją zwrotną. Na przykład widzicie, że ktoś bardzo dobrze poprowadził spotkanie i chcielibyście mu tą informację przekazać. Jest tutaj w Basecampie możliwość podzielenia się tą informacją bezpośrednio z daną osobą albo też z całym klubem. W tym celu musimy przejść do kolejnej zakładki, czyli do zakładki My Feedback. Ja tu już kliknę. I otworzy nam się taka zakładka Feedback. Tu jest akurat zakładka otwarta dla mnie, czyli ten feedback, który tutaj weszliśmy, tak jak tutaj jest też zaznaczone, Dawid Wiśniewski, będzie dotyczył mojej osoby, czyli wszystkie wpisy, które się tu znajdują, które byłyby na tej liście, dotyczą tylko i wyłącznie mnie. Jeżeli teraz chcielibyśmy udzielić informacji zwrotnej komuś z naszego klubu, bo tylko do takich osób tutaj będziemy mieć dostęp, przechodzimy tutaj do zakładki, do tego pola Search i powiedzmy, że ja bym chciał udzielić w tym momencie informacji zwrotnej naszej koleżance z klubu Kamili, czyli wpisuję jej imię. O, i już mi się podpowiedziało i w tym momencie klikam w imię Kamila. I automatycznie, tak jak tu widzicie, pojawiło mi się tutaj jej imię i nazwisko. Tutaj też jest jej imię i nazwisko. I teraz jesteśmy tak naprawdę w profilu About Me, czyli to jest profil Kamili. Tutaj są jakieś też podstawowe informacje o niej, e-mail, kiedy dołączyła do klubu, a nas interesuje w tym momencie informacja feedback. Przechodzimy do informacji feedback, do zakładki feedback. I teraz w tym momencie ta lista tutaj informacji zwrotnej, która będziemy wypełniać, dotyczy tylko i wyłącznie Kamili. Co możemy teraz Kamili przekazać? Możemy przekazać jej zwykłą tekstową informację zwrotną, na przykład świetnie poprowadzone spotkanie.
Jakąś gdzieś tu błąd zrobiłem. Świetnie poprowadzone spotkanie. Co dalej możemy tu wybrać? Możemy wybrać, dla kogo ta informacja zwrotna będzie przekazana. Możemy tylko zaznaczyć, żeby to było tylko do Kamili. Do menadżera akurat Kamila jest VP, dlatego jest tutaj opcja. Albo możemy zrobić tą informację publiczną, aby była dostępna dla wszystkich osób w klubie. Możemy również załączyć tutaj dokument. I to jest też bardzo dobre miejsce, gdzie możemy załączyć ewaluację, którą Kamili przekazujemy. To oczywiście od Kamili zależy, w jaki sposób tą informację, czy chcemy, żeby ta informacja była dostępna dla wszystkich. Ja myślę, że dla Kamili przekażemy tylko tą informację, tylko i wyłącznie dla niej. I następnie robimy post. Informacja dla Kamili w tym momencie poszła. Jest jeszcze druga opcja, którą możemy Kamili przekazać, to jest nasz budget, czyli give a badge. Klikamy tutaj i możemy Kamili przyznać takie wirtualne odznaki. Na przykład po najechaniu mamy oczywiście tutaj taki rozwijany opis. Demonstrates ability to adapt to change, czyli demonstruje możliwość adaptowania się do zmiany. Collaborate, czyli demonstrate teamwork, czyli możemy pochwalić za współpracę i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że jeżeli przyznajemy już taką odznakę Kamili, to nie mamy możliwości wyboru, czy ta odznaka będzie tylko przypięta do niej i tylko ona będzie widzieć, czy będzie publiczna dla wszystkich. Ona z automatu jest publiczna i tak samo, jeżeli będziemy chcieli tutaj przekazać jeszcze jakieś inne informacje zwrotne, to ona również będzie zawsze publiczna. Tak, dajemy. To była pierwsza nasza informacja zwrotna, świetnie prowadzą spotkanie, a tutaj druga informacja z przyznaną odznaką. Ta odznaka również pojawi się w jej portfolio, e-portfolio, czyli przechodzimy do budżetów, gdzie mamy wyświetlone na przykład to, że Kamila realizuje tutaj ścieżkę Innovation Planning, zrobiła pierwszy, drugi level, ale również ta odznaka, którą ja jej przydzieliłem, została tutaj wyświetlona.
To wszystko z mojej strony, jeżeli chodzi o ewaluację oraz informację zwrotną. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, piszcie. Dziękuję Wam za to, że byliście tutaj z nami, że oglądaliście i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!
Cześć! W imieniu całego zespołu dziękuję Ci za skorzystanie z filmów Base Camp w pigułce. Po pozostałe materiały zajrzyj na nasz kanał Toastmasters Poznań. Do zobaczenia!